Witam, moi drodzy, Polacy piszą do mnie i nie dowierzają, jak to jest możliwe, że Polacy muszą płacić nawet za Coca-Colę więcej aniżeli Hiszpanie w Hiszpanii, którzy zarabiają w hipermarketach i ogólnie zarabiają na rękę dwa razy więcej minimalnie, bo tam płaca minimalna jest dwa razy wyższa aniżeli w Polsce. Jak to jest możliwe, że Polak zarabia dwa razy mniej płacy minimalnej, na przykład w takim sklepie jak Alcampo, czyli część Auchan, czyli odpowiednik Auchan właściwie, prawda, który sprzedaje produkty Auchan, ale za Coca-Colę płaci więcej. Polacy nie dowierzają, szanowni państwo, naprawdę ludzie mnie zalewają wiadomościami. Chcemy się przeprowadzić do Hiszpanii, przeprowadzimy się do Hiszpanii, Coca-Colę będziemy mieli tańszą. Jak to jest, że Coca-Cola, no, tak jak i wiele produktów jak banany, pomarańcze, mąka, woda, mleko, kawa, ryby, jajka, ser, cukier, olej, ziemniaki, ryż, piwo, wino, woda, czekolada, makaron, lody i właśnie ta Coca-Cola są w tej samej cenie co w Polsce, a nawet tańsze, a czasem nawet znacznie tańsze niż w Polsce nominalnie, a dodatkowo taki sklep jak Auchan, czyli Alcampo w Hiszpanii, jego jakby odpowiednik, część wielkiego sklepu Auchan, tu żeby do celów procesowych jakby co, że nie mówię, że Alcampo to Auchan, bo Alcampo to Alcampo, a Auchan to Auchan, no ale wygląda jak Auchan, jest częścią Auchan, tylko że się nazywa Alcampo. Szanowni Państwo, więc ludzie się zastanawiają, jak to jest, że Polak w takim Auchan zarabia dwa razy mniej, a płaci więcej za swoje produkty. Ja oczywiście nie mam problemu z żadnymi Hiszpanami. Ja po prostu pokazuję Polakom, że no, na świecie jest tanio, bo nam się wmawia, że no, my musimy zarabiać mało, bo nasze ceny są niskie, a okazuje się, że zarabiamy mało, ale nasze ceny są olbrzymie, nawet wyższe tam, gdzie się zarabia dużo, bo można stwierdzić, że w Hiszpanii jednak zarabia się dużo, bo jeżeli zarabiają dwa razy więcej, no to to chyba jest dużo, a płacą mniej, prawda? No oczywiście na osłodę dla nas Polaków jest fakt, że no my zamiast no bagietki może i bułki mamy droższe, ale chleb generalnie mamy większy wybór i tańszy. Szyneczka u nas, no większy wybór i tańsza, tylko u nas te szynki, to wiecie jak z tymi szynkami, tam połowa woda czy 80% woda, reszta jakieś, wiecie, żygowiny czy coś, prawda? Te szynki to takie nie szynki te nasze, jedne dobre, drugie złe, więc ciężko to sprawdzić.
No u nas jeszcze akurat o dziwo są tańsze pomidory, no akurat u nas coraz więcej słonka, lecz już przyszło bardzo, bardzo zimno do Polski, już przyszła jesień, było bardzo ciepło we wrześniu, bardzo fajniutko, bardzo ciepło i bardzo milutko. No i oczywiście mamy bardzo duży wybór taniej herbatki, chociaż tam też można kupić tanią herbatkę, no ale u nas ten wybór herbatki, ziółek i wszystkiego to jakieś niesamowite szaleństwo. No tak, tylko że herbatką to możesz się ogrzać, ani się tym nie najesz, ani się tym zbytnio nie napoisz. No oni za to mają kawę tańszą. No właściwie wszystko mają tańsze albo w tej samej cenie, co niektóre rzeczy ewentualnie u nas są tańsze, no ale jeżeli weźmiemy pod uwagę na przykład wino, to tam wino można kupić 4 razy taniej niż w Polsce. No, nie wspominając, szanowni państwo, o takich widokach jak tutaj na Gran Canarii, to jest Las Palmas, wiecie, miasto wielkości Gdyni. Dzisiaj chyba jest tam jakieś 33 stopnie. Proszę zobaczyć, to jest oczywiście Hiszpania, Wyspy Kanaryjskie na skraju Sahary i Maroka. To jest Europa, Unia Europejska, każdy się tam może przeprowadzić i żyć. Tutaj z drugiej strony mamy, szanowni państwo, Santa Cruz de Tenerife obok, zaraz pokażę i tam dzisiaj też jest 33 stopnie. No i nie trzeba gazu, a w Polsce już trzeba zacząć używać gazu, prawda? Więc wszystkim tym, którzy mówią, że na przykład no, w Hiszpanii to tak jest, że trzeba używać, wiecie, jakiegoś oziębiacza, jakiegoś kondycjonera tego klimatyzacji, prawda? No to widzicie, no to u nas już trzeba też ocieplać, prawda? No ocieplić musisz, no a klimatyzację właściwie nie musisz używać, a tutaj mamy, widzicie, Santa Cruz de Tenerife, czyli miasto w Teneryfie, na Teneryfie, 300 tysięcy ludzi, czy tam 400, proszę zobaczyć, prawda, piękne, cudowne, a słoneczko, proszę zobaczyć, jakie piękne tutaj mają wieżowce. I teraz, szanowni państwo, słoneczko, jak widzimy dzisiaj, weather Tenerife 30, 33, jutro 33, 34, 32, 34, 33, 32. No nie będę pokazywał Polski, bo w Polsce w nocy do 10, 9 spada. Teraz w zależności od miejsca, więc już trzeba sobie podgrzewać, tym bardziej jeżeli się ma małe dzieci. No a nieruchomości u nas dalej coraz droższe, coraz droższe, a u nich coraz tańsze, coraz tańsze. I tanie w użyciu. Tak więc tutaj głosy, żebym pokazywał więcej, bo ludzie się naprawdę pytają, jak to jest, czy to nie dowierzają, myślą, że nawet, wiecie, nawet proszek, nawet pasta do zębów przecież była droższa, prawda, makaron droższy, no nawet proszek, szanowni państwo, nawet proszek i pasta do zębów były droższe, aniżeli, przepraszam, u nas są droższe, aniżeli W Hiszpanii. No ale mówi nam się, szanowni państwo, że w Hiszpanii to jakiś taki gigantyczny kryzys i w ogóle tragedia, pomidorów zabraknie na wojnę pomidorową, byków zabraknie w Osasunie, Pampelunie na rajd bykami i w ogóle tam im wszystkiego zabraknie, 5 tysięcy, 10 tysięcy hoteli zamkną, 20 lotnisk zamkną, 30 portów zamkną, szanowni państwo, szybką kolej 5000 kilometrów zamkną, stadiony Barcelony, Realu Madryt zamkną i w ogóle ten cały ustrój piłkarski zamkną, elektrownie atomowe im zamkną, szanowni państwo, elektrownie wiatrakowe im zamkną, wszystko im tam zamkną, bo to wszystko tam upada, prawda, tak nam się wmawia. No oczywiście to jest kłamstwo, obrzydliwe kłamstwo. I ja od razu naszym kolegom Hiszpanom chciałbym powiedzieć, że to wmawiają nam w znacznej części zagraniczne, medialne korporacje, które mówią po prostu po polsku i piszą po polsku, więc naprawdę, słuchajcie, Hiszpanie, drodzy kochani, to nam wmawiają po prostu zagraniczne korporacje na wasz temat, prawda? Piszą po polsku i na przykład ktoś może sobie w Hiszpanii myśleć, ale ci Polacy są głupi, prawda? I tak dalej, i tak dalej. No a to piszą po prostu Polacy na zlecenie na przykład niemieckich korporacji, jakichś tam, nie wiem, amerykańskich korporacji medialnych i tak dalej, i tak dalej, tak? No taka jest prawda. Tak więc tak to wygląda, no ale przechodząc, szanowni państwo, no co dzisiaj sprawdzimy? Powiedziałem, że tego nie sprawdzę, no po Coca-Coli to już ludzie są zszokowani. Ostatnio woda, Coca-Cola, piwo, wino, koniec, pasta do zębów, proszek do prania, tragedia, prawda, wszystko tańsze. No to powiedziałem, ze Snickersów nie będę sprawdzał, ale tak w sumie sentyment mnie złapał, bo przypomniałem sobie sprzed 25 lat pierwszą serię Big Brothera, gdzie Gulczas i tam Emanuela chciała dużo jeść Snickersów i oni takie nazwali Snickersy i sobie tak to pomyślałem o tych Snickersach sprzed 30 lat i sobie stwierdziłem, że w sumie, czy sprzed 25 i stwierdziłem w sumie, że co mi szkodzi, sprawdzę te Snickersy, po ile są. Tak więc widzicie, popatrzcie, jak opłaca się inwestować w reklamę. 30 lat temu, czy tam 25 lat temu, szanowni państwo, wyszedł jakiś tam Big Brother. I wyobraźmy sobie, zresztą na TVN-ie to chyba było, czyli dzisiejszej amerykańskiej telewizji, która mówi do nas po polsku. I widzicie, zainwestowali 30 lat temu w reklamę i ja do dzisiaj to pamiętam, nie? Że Snickersy, nie? Snickersy. Popatrzcie, jak ważna jest reklama, jak ważne jest takie dobre wrażenie. Przepraszam, wezmę sobie łyczka, ale nie powiem czego.
I to jest bardzo ważne robić takie wrażenie. Tak więc sprawdźmy, szanowni państwo, czy nawet musimy pracować dwa razy dłużej na Snickersy, aniżeli Hiszpan. Proszę bardzo. Snickersy tutaj mamy w Polsce. Ile te nasze Snickersy? Creamy, tutaj jakieś, nie wiem, nie jadłem Snickersa od dawien dawna. Bardzo dawno nie jadłem Snickersa. O, tylko 4 Snickersy nam wyskoczyły. No i no, może więcej rodzajów Snickersów w sumie nie ma, nie wiem. I tak, jeden Snickers 3,48, za kilogram 69,60. Drugi Snickers 4,19. Też od kilograma, nawet nie wiedziałem, że są różne rodzaje Snickersów. Jak ja pamiętam Snickers, to po prostu był Snickers. <laughs> I ten, no to <laughs> zobaczymy tutaj, po ile są Snickersy. Szanowni Państwo, najtańsze Snickersy w Hiszpanii. O, widzicie, też jest mało Snickersów. I popatrzcie, proste, a jakie skuteczne. Od chyba 100 lat te Snickersy już są, czy tam 50, prawda? No i popatrzcie, tylko kilka produktów, a jakie sławne. Widzimy, prawda, jakie sławne, tak? Dobra, zobaczmy, po ile jest kilogram Snickersów. No i tutaj mamy na przykład Snickersy i tutaj kilogram Snickersów kosztuje 10,68. 10,68 razy 4,4. No to, szanowni Państwo, to jest 46 zł i 99 groszy, czyli 47 zł za kilogram. Przy kursie 4,4, przy kursie 4,1 to jest 44 zł. 43,78, a przy dzisiejszym okropnym kursie to jest 4,60, to jest 49 zł za kilogram, tak? Przy tym dzisiejszym okropnym kursie, no ale my będziemy liczyć te 4,40, bo to szaleństwo jest przecież. Tak więc sprawdźmy, po ile są Snickersy, szanowni Państwo, czyli tak, tutaj mają za kilogram 46 albo 49 przy okropnym kursie, a u nas po ile? U nas, szanowni Państwo, Snickersy też są droższe. Snickersy, proszę zobaczyć, Snickers 1 jest droższy, tu Snickers jest po 55,87. O, właśnie sobie przypomniałem świętej pamięci, że zginął ten na przejściu kolejowym, jak on się nazywa? Janusz. Janusz. Niech ci ziemia lekką będzie. Janusz, poseł Rzeczpospolitej. On był posłem nawet. Janusz wygrał Big Brothera pierwszego, sobie przypomniałem. Też lubił Snickersy, pamiętam, pompki robił. Ja sobie teraz to przypominam, wiecie, ja to 25 lat temu oglądałem, tak sobie gadam po prostu do was. Bo coś trzeba gadać, no bo to ze Snickersami to największy mam związek ze Snickersami to taki, że Że no z tym Big Brotherem, no to pamiętam tego Big Brothera, a tak to chyba Snickersy też dawali do paczek ze stoczni, pamiętam, ale w sumie najbardziej pamiętam, popatrzcie, Terravita, taka czekolada była Terravita i ja tą czekoladę pamiętam do dzisiaj, że ona tam była, prawda? Inaczej bym jej w ogóle nie znał. Ale chodzi o Snickersy, prawda? Snickersy mamy tutaj, widzicie, no u nas Snickers 56 zł za kilogram, tak? A w Hiszpanii przy kursie, popatrzmy, tu Snickers 10,68. Szanowni Państwo, to 10,68 razy 4,15 przy takim kursie to jest tylko 44 zł. Czyli Snickersy 44 zł, a 55 zł, czyli dychę mniej za kilo Snickersa. Dychę mniej za kilo Snickersa, prawda, takiego najtańszego, bo ta reszta tych Snickersów to one są takie jakieś, wiecie, różne, ale może to taki Snickers powinien się liczyć, nie wiem, Snickers, Baritas, no nie wiem, w sumie nie znam, ten Snickers, tu jest taki Snickers, a może ten razy 2, a ten nie ma 2. Ja nie wiem, który to tutaj widzicie, już jest jakiś droższy Snickers, 26,40, tutaj taki jeszcze inny. Nie wiem do końca, które te Snickersy mamy liczyć. O, tutaj jest taki Snickers 5 razy, Snickers i... O, ten na obrazku jest za... <laughs> A u nas jeszcze droższy. Popatrzcie, bo tutaj na obrazku mamy takiego Snickersa po 70 zł za kilo, za 3,48 od Snickersa, 50 gram i tu jest taki podobny, podobnie wygląda, wiecie, bo to od kraju do kraju to się różni. Wiecie, jak to jest, że w Polsce się sprzedaje ludziom droższe czekolady z Niemiec, w niemieckich sklepach, a pojedziesz do Niemiec i ta czekolada w tym sklepie niemieckim jest bardziej czekoladowa, jeszcze tańsza. No i tutaj mamy po, widzicie, Snickersy po 13,12, a Snickersy tutaj po 70, a 13,12 razy, szanowni Państwo, 4,6 to jest 60 zł, tak? Czyli też dychę taniej przy kilogramie tam jest, no. Nawet przy tym okropnym kursie 4,60, a przy kursie, wiecie, 4,20 to jest 55 zł, tam jest Snickers 15 zł taniej, no przy kursie 4,30, 56, 14 zł taniej. No szanowni Państwo, nad Snickersy, no Snickersy, Coca-Cola, no po prostu jesteśmy zwyczajnie rozwaleni po prostu, no jesteśmy zwyczajnie rozwaleni, jest to dosyć przykre ze względu na to, że chciałbym, żeby nasze dzieci miały tanie Snickersy. Szanowni Państwo, musimy założyć partię, <laughs> ja się śmieję, ale jakieś postulaty, żebyśmy mieli tańsze Snickersy, wiecie, w sklepach i Coca-Colę. No tam Amerykanie to z boki zrywają, jak się Polacy będą domagać tanich cheeseburgerów z McDonalda, <laughs> Snickersów, wiecie, tanich i Coca-Coli. No jest to co najmniej wesołe, wiecie, bo to inne narody się kłócą o to, że chcą tańsze produkty od Amerykanów kupować. <laughs> I to jest, bo to oni sprzedają i to jest dobre, prawda? Bo to widzicie, bo wyobraźcie sobie, macie firmę Snickers, prawda? I tutaj ludzie na świecie się biją, się domagają taniego Snickersa, <laughs> prawda? Jak chleba taniego. <laughs> Chleba i igrzysk, to jest Snickersów tanich się domagamy. Nie, to wiecie, to nie jest wesołe w ogóle, bo wiecie, Polaków się w tych sklepach płaci dwa razy mniej, minimalną można płacić. Ja nie mówię dokładnie, że w Auchan płacą, no ale można w Polsce płacić dwa razy mniej, a w Hiszpanii można płacić trzeba płacić dwa razy więcej, jeżeli chodzi o minimalną. No ale nawet widzicie, te produkty takie niby internacjonale, prawda, czyli międzynarodowe są nawet droższe, wiecie, no taki Snickers, tak Snickers przecież może leżeć i leżeć, przecież on może leżeć i leżeć i czekać, prawda, to nie jest pomidor albo pomarańcz, że go tam trzeba szybko, delikatnie przewozić i tak dalej, a widzicie, nawet Snickersy są tańsze, nie? I to znacznie, tak? Czyli wiecie, co to oznacza? No, te produkty przede wszystkim nie dość, że zarabiasz w Hiszpanii w danym momencie dwa razy więcej, tak? Że zarabiasz w Hiszpanii dwa razy więcej, to minimalną, nie? To wiecie, tam się lżej zapewne pracuje niż w Polsce, bo w Polsce wiecie, to wiecie, jak u nas Polacy to tacy, wiecie, lubią się poniżać nawzajem jak w obozach koncentracyjnych. Naprawdę, tacy są, co niektórzy Polacy mają tak nawalone we łbie, że szok, nie? I wam powiem, że tam na pewno się lżej pracuje. Tak jak wiecie, tak jak się pracuje lżej w Niemczech czy w Anglii, prawda? Niż w Polsce, ale się zarabia, wiecie, 3 razy więcej, a się lżej pracuje. I chodzi o to, że no, istnieje taka jeszcze dodatkowa, niestety, gorzka pigułka, że nie dość, że zarabiamy dwa razy mniej niż Hiszpanie, to oni nawet mają Coca-Colę i Snickersy tańsze. Winko mają tańsze, wódę, piwo w tej samej cenie, a nawet tańsze. No wszystko mają, szanowni państwo, tańsze, a dodatkowo mają takie piękne widoki, wspaniałe. Tutaj mamy Las Palmas. No cudeńko, no szanowni państwo, cudeńko, prawda, tutaj jest port, tak, tutaj Las Canteras, taka tutaj Santa Cruz de Tenerife, proszę zobaczyć, tu Puerto de la Cruz, tutaj Teide widać, proszę bardzo, jakie baseny wielkie, gigantyczne na pół miasteczka. No, szanowni państwo, i niech ktoś mi tu da jakieś argumenty, <sighs> Że to wszystko jest nieprawda. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania, a przede wszystkim do kliknięcia w link poniżej do mojego angielskojęzycznego kanału, ze względu na to, że to na tym kanale potrzebuję subskrypcji. Jeżeli Państwo dadzą mi subskrypcję na tym angielskojęzycznym kanale, naprawdę będę wdzięczny. Dziękuję ślicznie. A przede wszystkim zapraszam do obejrzenia filmu, który pojawił się właśnie na ekranach Państwa monitorów. Klikamy, oglądamy. Pozdrawiam i do usłyszenia.